Fundusz Zbrodni. Najnowsza książka Leszka Szymowskiego, dostępna tylko na capitalbook.pl.
Polecam. Leszek Szymowski.
Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę mówił o produkcji tysięcy dzieci rocznie w specjalnych kapsułach w Niemczech i o tym, że Ukraina się do tego przymierza. Dlaczego się uśmiecham, to później. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, do zadawania pytań. Zadzwonił do mnie przerażony widz, podając właśnie tę informację. Ta informacja pojawiła się w mediach internetowych i nie tylko internetowych w różnych miejscach. W pierwszym rzędzie na PH24 i na różnych stronach związanych z prawicą. No i informacja była taka, tu przeczytam początek. Niemiecki biotechnolog Hashem Al-Ghalili przedstawił wizualizację projektu specjalnego laboratorium do produkcji ludzi. Możemy na nim zobaczyć wielką salę pełną futurystycznych kapsuł wypełnionych tlenem i płynem owodniowym, w którym rozwijają się małe dzieci. W każdym takim laboratorium miałoby się znaleźć 400 sztucznych macic. Naukowiec pisze, że dzięki wdrożeniu projektu na świat mogłoby przychodzić rocznie nawet 30 tysięcy tak wyprodukowanych ludzi. Ta wizja może stać się faktem. W ukraińskim parlamencie został zarejestrowany projekt ustawy, który przewiduje podstawy prawne dla wdrażania tej makabrycznej wizji rzeczywistości. Sprawę opisuje mecenas Jerzy Kwaśniewski w newsletterze Instytutu Ordo Iuris. No i myślę, że tyle wystarczy. Znaczy tak, po pierwsze, <clears throat> ta informacja dotycząca produkcji dzieci w kapsułach w Niemczech nie jest prawdziwa. <clears throat> Ona się wzięła stąd, że tam jest taki człowiek, Hashem Al-Ghalili, obywatel niemiecki pochodzenia azjatyckiego, który biotechnologiem nie jest, tylko zajmuje się różnymi innymi sprawami, natomiast zajmuje się też wizualizacją i produkuje różne filmiki pokazujące, co by było gdyby. I ta cała wizja jest jego wizją. Kojarzy się to oczywiście z nowym wspaniałym światem Huxleya, bo to dokładnie tak Huxley w latach 30. XX wieku opisywał w jaki sposób powinny przychodzić na świat dzieci w masońskim państwie światowym. Natomiast no ja jestem na bieżąco w tej chwili, dlatego że no, kiedy nagrywany jest ten program, to w ręku trzymam wydruk okładki swojej najnowszej książki Masoneria Polska 2023, ostatni etap. I ta książka opisuje no, przygotowania do wielkiego resetu i to, co oni już głośno mówią o tym, jak będzie wyglądało życie, świat po wielkim resecie. I zebrałem wszystkie dane dotyczące takich właśnie działań związanych z manipulacją czy produkcją człowieka. No i takich rzeczy akurat nie robią. Prawda? I pojęcie sztucznej macicy dotyczy czegoś prawdziwego, ale to coś prawdziwego, ta maszyna, to jest maszyna, której się umieszcza wcześniaki. No i nikt nie próbował tego przedłużać, znaczy przedłużać w tym sensie, że doprowadzić tą sytuację do tego, że dziecko jest poczęte w próbówce i poza organizmem kobiety się rozwija. Więc zadziwiające, że no, tak poważne media powtórzyły tę informację jako informację. Natomiast ciekawostką jest tutaj ta informacja, którą podaje mecenas Jerzy Kwaśniewski, bo on twierdzi, że jest w kontakcie z przyjaciółmi z Ukrainy, którzy z przerażeniem go poinformowali, że jeden z posłów z tej partii od Zełenskiego, Sługa Ludu, zgłosił taki projekt, znaczy zgłosił do odpowiedniego tam biura w Sejmie, prawda, żeby tam w jakiejś przyszłości odpowiednie komisje i później parlament ten projekt rozważył. No i mecenas Kwaśniewski mówi, że przygotowuje dla nich odpowiednie ekspertyzy. No i informacje mamy tylko od mecenasa Kwaśniewskiego, no ale to Ordo Iuris poważna organizacja. No i teraz wyglądałoby to tak trochę kabaretowo, dlatego że projekt ustawy w czasie wojny w ukraińskim parlamencie, który dotyczy produkcji dzieci w maszynach w tysiącach, produkcji, która nie jest możliwa i nikt tego nie potrafi, no to jest To może wzbudzić tylko uśmiech. No i pytanie, o co tu chodzi? No i teraz albo mecenas Kwaśniewski został wprowadzony w błąd przez kogoś, albo nie został wprowadzony w błąd i faktycznie jakiś poseł zgłosił taki projekt i to by mnie wcale nie zdziwiło z dwóch powodów. Po pierwsze, z tym, że to jest tylko projekt, prawda? To czy w ogóle to gdzieś dalej pójdzie, bo tu jedna uwaga istotna na marginesie, bo ten widz, który do mnie zadzwonił, nie zauważył, że ta informacja jest ze stycznia 2023 roku, a więc minęło 4 miesiące, prawie, no w zasadzie 4 miesiące i jest cisza na ten temat. Natomiast powiedzmy, że jakiś poseł zgłosił to w ukraińskim parlamencie. I teraz jeżeli przyjrzymy się składowi personalnemu partii Sługa Narodu, partii Zełenskiego, to nie będziemy się dziwić, bo tak, po pierwsze Zełenski nie był wcześniej politykiem. W związku z tym nie miał tylu ludzi, żeby obsadzić wszystkie stanowiska w Sejmie, znaczy wszystkich posłów, których mógł obsadzić, czy musiał zgłosić na wszystkie miejsca. Zyskał bezwzględną większość, więc tych jego posłów jest bardzo dużo. I ci ludzie, no to są ludzie, których on gdzieś tam poznał jako menadżer, jako osoba zajmująca się show biznesem. I kiedyś to śledziłem, no to tam weszło dużo młodych, dobrze wykształconych Ukraińców, którzy dotąd pracowali w strukturach państwa, a szczególnie w strukturach samorządowych. Na pewno było sporo przypadkowych osób, no bo to było wszystko bardzo szybko robione. No i Zełenski, jak zaczynał swoją działalność polityczną, przyspieszoną, to prezentował się jako liberał. Później zaczął zmieniać to swoje nastawienie, coraz mniej był liberałem, coraz więcej kładł nacisku na różne mechanizmy, takie jakie są w Unii Europejskiej, a z natury są socjalistyczne. I komentatorzy mówią, no, że robił to reagując na atmosferę w społeczeństwie, na poglądy dominujące w społeczeństwie. Trudno podejrzewać Ukraińców o nastawienie liberalne, bo takiego nigdy praktycznie nie widzieli na oczy, nie poznali w praktyce, a pewnie i w teorii. Także wśród tych posłów Zełenskiego mógł się znaleźć jakiś taki zwariowany lekko liberał, który zgłosił taki projekt, żeby zaakcentować ten swój liberalizm i proponować, że Ukraina w ten sposób całemu światu zamanifestuje, jaka to ona jest postępowa. No i teraz jest oczywiście druga kwestia, na którą zwracają uwagę ci, którzy te materiały rozpowszechniali, że Ukraina jest w tej chwili bardzo zależna z jednej strony od Stanów Zjednoczonych, z drugiej strony od Unii Europejskiej i będzie to miało dwojakie przełożenie na to, co dzieje się na Ukrainie. Po pierwsze, wszyscy, którzy pomagają Ukrainie, liczą na to, że po wojnie będą mieli z tego profity. Czyli będą mogli coś kupić na Ukrainie, na przykład ziemię, czy zakłady pracy, będą mogli tam prowadzić różne biznesy. I to jest jeden aspekt, to znaczy Ukraina będzie musiała zapłacić za tą wojnę, za odbudowę po tej wojnie i będzie płacić w ten sposób, no bo w jaki inny. Druga rzecz, że dobre relacje z Amerykanami i z Unią Europejską, no to jest wielki nacisk na to, żeby Ukraina była taka jak Zachód, czyli właśnie taka skrajnie liberalna, wyrażająca zgodę na wszystko to, na co na przykład po Polsce się nie chcą zgodzić, nawet PiS się nie chce zgodzić, przyjdzie Platforma, jak przyjdzie, to się zgodzi. I tyle. Natomiast ja bym powiedział tak, że na razie, czy w tej kwestii nie ma sprawy. Dziękuję bardzo.